Witam serdecznie, Kijkowy Szlak, Słubickie Łąki, 21 stycznia 2015 roku. Dzisiaj troszeczkę o MLM-ie, poświęceniu i zaangażowaniu. Kiedy budujemy marketing sieciowy, rozpoczynamy swoje działania i widzimy, jak wielki potencjał ma to przedsięwzięcie, bo przecież ten potencjał jest nieprawdopodobny, niesamowity, nieporównywalny do czegokolwiek innego, właściwie pod każdym względem. Słyszymy na różnych spotkaniach, że to przedsięwzięcie wymaga jednak serio zaangażowania, wymaga poświęcenia, wymaga naprawdę takiego właściwego podejścia. Właściwie zawsze, kiedy mówimy o poświęceniu i zaangażowaniu, to mi się przypomina dowcip, taki dowcip z brodą już, ale zawsze mocny <laughs> i dobry. A to jest tak, jak jemy jajecznicę na boczku, to możemy ze stuprocentową pewnością stwierdzić, że kura się zaangażowała, natomiast to świnia się poświęciła, prawda? Ale oczywiście nie o takie poświęcenie chodzi. Nie chodzi o jakąś ofiarę, nie chodzi o to, żeby miało to się w jakiś sposób zły skończyć, ale chodzi o takie autentyczne poświęcenie. Poświęcenie swojego komfortu, czasu, pieniędzy. Zbudowanie MLM-u na naprawdę wysokim poziomie, zbudowanie czegoś, co ma dać wolność finansową. Wolność finansową. Mój drogi, czy moja droga, wolność finansową. Nie mówimy tutaj o zarobku, o tym, że no, jakimś dochodziku, o jakimś biznesiku, który przyniesie raz więcej, raz mniej albo wcale. Tylko mówimy o przedsięwzięciu, które ma dać wolność finansową. Wolność finansową. Czyli trzeba naprawdę zaangażowania, trzeba naprawdę poświęcenia. Naprawdę. Czasowego. Czasowego. Eric Worre, wspaniały mentor marketingu sieciowego, ma swój cykl filmów od wielu lat, takich motywacyjnych, wspaniałych na temat różnych elementów budowania marketingu sieciowego, ale w zeszły poniedziałek ruszył z takim <clears throat> cyklem dla ludzi, którzy naprawdę chcą wybudować MLM na wielką skalę. Naprawdę, na serio. Jak mówi, to nie jest dla turystów. Tamte odcinki sobie ogląda, jak chcesz, mówi, ale jeżeli chcesz w tym cyklu uczestniczyć dwutygodniowym, to musisz naprawdę mieć decyzję, mocną decyzję, że chcesz budować, chcesz 2015 rok zrobić rokiem szczególnym w MLM-ie. I akurat w czwartym odcinku mówił właśnie o poświęceniu. O poświęceniu. Trzeba będzie poświęcić komfort. Czasowo. Ten swój komfort trzeba będzie poświęcić. Czyli pewne rzeczy, które są przyjemne dla nas, wygodne, fajne. <clears throat> Ten czas, <clears throat> w którym robimy to wszystko, trzeba będzie poświęcić na budowanie biznesu. Jeżeli chcemy naprawdę super rezultatu, trzeba będzie poświęcić trochę czasu. Normalna rzecz, normalna. Trzeba będzie z tego kalendarza często napiętego wyjąć trochę tych godzin w tygodniu na biznes. I trzeba będzie poświęcić trochę pieniędzy na edukację, <clears throat> na książki, Książki, bardzo ważna rzecz. Na spotkania, bardzo ważna rzecz. Produkty, no to produkty to nie jest poświęcenie, produkty to jest inwestycja w zdrowie. Absolutnie, świadomość tego, jak dziś wygląda ten świat, jak wygląda to jedzenie, jak to wszystko wokół nas funkcjonuje i dobry, zdrowy produkt, jaki są produkty takie Tannoni, to absolutnie podstawa tutaj w biznesie naszym, nie ma o czym nawet mówić, to jest inwestycja w zdrowie. Ale poświęcenie i zaangażowanie jest konieczne. W MLM jest to tak fajnie skonstruowane, że to poświęcenie takie serio i takie full zaangażowanie wymagane jest czasowo. To nie jest coś, co będzie wymagane od początku już do końca kariery. Tylko trzeba tego zaangażowania czasowego. Potem sobie można to wszystko ustawić już na takim poziomie, że no, budujemy to, jesteśmy aktywni, ale to poświęcenie czy zaangażowanie nie musi być takie full, bo przecież budujemy to przedsięwzięcie po to, żeby być człowiekiem wolnym, żeby mieć pełną kontrolę nad swoim czasem, nad pieniędzmi, żeby mieć spokój umysłu w tym wszystkim. Po to to budujemy. Więc to ma wymagania, to ma szczególne wymagania i wielu ludzi tego nie potrafi zrozumieć. Wielu ludzi myśli, że jak kogoś znajdą, jakoś tam to poukładają, będą duże pieniądze, wtedy się wszystko poukłada. Nic się nie poukłada, dlatego że przez tą drogę, przez ten czas budowania szlifujesz się. To jest tak jak szlifowanie diamentu, prawda? <clears throat> Czy brylantu z jakiejś tam bryły takiej, prawda? Czy rzeźbienie, prawda? A jakiegoś pięknego posągu z kawałka kamienia. Tak i z nami się dzieje. Po prostu poprzez nasze poświęcenie, poprzez nasze zaangażowanie, poprzez całą edukację, poprzez codzienną, codzienną, codzienną praktykę stajemy się. Stajemy się kimś, kto może to wszystko fantastycznie ogarniać. Stajemy się kimś, kto ma pieniądze, ma czas, ma spokój umysłu. Otacza się wspaniałymi ludźmi, może wieść życie na tym najwyższym poziomie, w ten najlepszy sposób. I to jest piękne, i to jest wspaniałe. I o to dokładnie chodzi. Tyle dzisiaj na ten kikowy szlak. Taki mglisty ten poranek środowy. <clears throat> Trochę jesienno-wiosenny można by rzec, a tu środek zimy. Do zobaczenia jutro. Hej!